Tak, widzowie, właśnie to zrobię. Siemanko, tak w ogóle. W dzisiejszym odcinku na moim serwerze, na którym o tej godzinie jest mało graczy, no okej, 20 to nie jest późno, ale później niż 18, dlatego jest mniej graczy, okej? Dobra. Wracając do odcinka. W dzisiejszym odcinku chcę zrobić to, co na Anarchii jest mega popularne, czyli wykopać mapę. Generalnie, no wiadomo, że całej nie wykopię, bo mapa ma 5000 na 5000, więc postaram się tutaj za linią gdzieś z jakiejś strony wykopać mega duży teren, ale oczywiście, żeby to zrobić, muszę jakieś itemki zdobyć. No i w dzisiejszym odcinku poratuje mnie skrzyneczka tutaj, skrzynia Patryka, w której mamy bardzo dobre itemki, naprawdę mega dobre, a kosztuje to tylko 1000 rubinów, a teraz na jaskini była mega aktualizacja. To wydarzenie w ogóle kończy się w środę, na Discordzie macie jak zawsze wszystkie informacje. Sobie odbiorę wszystkie kity, zestaw gracz, daily, no i jeszcze Discord. Ok, jak widzicie, jest tu komunikat. I mamy kit Discord i dobra, zaczynamy, skrzyneczka rzadka z animacją, czemu nie. No i dobra, dwie zmianki. Jeżeli nam z epickiej dropnie mieczyk, mamy bardzo dobry drop, zwłaszcza że mamy zmianeczki. No ale będą to, no właśnie, coś innego. No i dobra, pójdziemy sobie najpierw na RTP. Okej, jesteśmy na dalszej mapie, w sensie niedawno była powiększona mapa, więc jesteśmy na tych kordach, które nie są zbyt bardzo zwiedzane. No i widzowie, ja sobie tutaj pozbieram drewno, jakieś itemki pozdobywam, więc widzimy się za chwilę. I widzowie, jeszcze wam powiem, że dodaliśmy waszą upragnioną gammę. Wiele graczy mnie o to prosiło. Ja wolałem, żeby tego nie było, ale jak już tak bardzo chcecie, dodałem tą gammę. O! Nie wiem, widzowie, czy widzieliście. Będziecie to chyba widzieć na odcinku, ale wkopywałem się w dół i nagle wpadłem w lawę. A, to jest, widzowie, zawsze tak, nie? Zawsze. Zawsze jak się kopiecie, nie? Kopiecie się na dwa, patrzycie, kurczę, no nic nie ma, no kopię się już pół godziny, tak ciągle na dwa, no dobra, to się kopię pojedynczo, no i co, no i wpadasz do lawy, no. O, teraz co byśmy mogli zrobić? Miałem koksy. Miałem koksy.
Czy zdążę zjeść koksa? No dobra, widzowie, zaryzykujemy. Muszę szybko spróbować. Dobra, jestem tutaj. Uwaga. Uff. Który to by mógł być slot? Jeden tutaj z ostatnich. Nie! Nie, tekstur pack. O, kurczę, dobra. Nie. No to widzowie, zostaliśmy teraz z niczym i 12 minut grania poszło na to, żeby stracić tylko itemki. No widzowie, takie rzeczy się zdarzają. 12 minut grania poszło na nic, ale no... Nowy kit odebrałem i lecimy zdobyć na nowo itemki. Tak więc, tak jak wcześniej, poszłem zbierać drewno i różne surowce, aby mieć jak najlepsze itemki. Dobra widzowie, tutaj znalazłem jakąś kopalnię. Postawimy sobie crafting, zrobimy jakieś lepsze itemki. Widzowie, mam mieczyk żelazny. Zejdę sobie tutaj troszkę niżej. Najpierw ubijemy sobie pajączka. Mamy nici. Za 56 minut będą zawody rybackie, na które się udamy, bo póki co nic na to nie wskazuje, że jacyś gracze będą. Generalnie przypaliłem sobie żelazo, zrobiłem wszystkie żelazne toolsy. Czy tutaj coś jest? Polecam wam, widzowie, zawsze tak patrzeć. Widzowie, przypomniałem sobie o najważniejszej rzeczy, o której każdy gracz chyba Minecrafta kiedyś zapomniał. Tak, właśnie to. To mnie uratuje przed wszystkim, mówię wam. Okej, widzowie, wszystko przepalone. Z tego zrobimy sobie hełmik i... No i dobra, z takim wyposażeniem, bez jednego serduszka ruszamy sobie na jaskinię. Jeszcze jeżeli ktoś nie wie tutaj, jak działa jaskinia, to tutaj mamy informację. Każdy zombie daje więcej rubinów z większą szansą i ranga Polak, czyli najlepsza nasza ranga na serwerze, podwaja to. Im głębiej, tym większy level. Rudy rubinów, które zbieramy, dropią 3, 5 i 7 rubinów. No i R znaczy rubin, jakbyście nie wiedzieli. No i dobra, mamy tutaj rubiny, zbieramy plus 5 rubin. Tutaj jest ten sprzedawca, o którym mówiłem na początku odcinka. Tutaj mamy topkę rubinu. Oczywiście to jest strefa zielona i tutaj jak najbardziej nie stracimy żadnych itemków, nawet serduszek, nic z tych rzeczy. Nawet nie stracicie expa. Ale tutaj trzeba mieć dobre itemki, żeby dłużej przetrwać. Ja sobie będę kopał te rubiny, bo się je bardzo opłaca kopać.
Nie! Nie! Ojej, zrespił się inny level trzeci. Dobra. Ale mamy 178 rubinów. To nie jest jakoś dużo, ale przybliża nas coraz bardziej do skrzynki Patryka. Wiem, że na pewno jutro będę dalej ten odcinek ciągnął i dalej grał, ale w dzisiejszym dniu jeszcze chciałbym kilka rzeczy zrobić tutaj. Między innymi wyznaczyć teren, gdzie będziemy wykopywać. Będziemy po czanku wykopywać, myślę. Przynajmniej będziemy tak wykopywać do takiego poziomu, że to będzie dobrze wyglądało. Ale dobra, no póki co nasze itemki przyzwoite, ale mogłoby być lepiej. Dopiero teraz zauważyłem, że mam więcej żelaza. Generalnie na pewno na noc zostawię sobie tutaj na strefie AFK konto, bo ze strefy AFK z rangą gracz można tutaj zdobyć klucz AFK 50% co 30 minut i rudę żelaza jedną co 5 minut, więc rano będę miał kilka staków żelaza. To mi się też opłaci. Ja cię, ta topka hajsu, dobra. Ale generalnie to widzowie coraz bardziej zbliżamy się do celu. No więc my się chyba już widzimy jutro. Pójdę sobie może jeszcze na zawody rybackie czy coś. No ale ja się już z wami żegnam. Narka. Siemaneczko widzowie, jest kolejny dzień. Mamy tutaj kilka staków żelaza, klucze 15 do skrzynki AFK, jeden rzadki, bo było wczoraj rozdanie. No i dobra, generalnie jest dopiero godzina 14, jeszcze niektórzy siedzą w szkole, dlatego jest dwóch graczy. Wczoraj wieczorem było sześciu podczas zawodów rybackich i wygrałem wtedy 50 dolarków. Zakupiłem sobie banię 4-3 i perfekcyjny kilofik, więc myślę, że to był bardzo dobry zakup. Mieczyk jest za 20 dolarków, więc jeżeli skrzynka AFK nam na to pozwoli, to będziemy już mieli. Zaczniemy sobie od skrzynki rzadkiej, czyli tej najlepszej. No i tutaj będzie 16. O nie, motyka, no dobra. No to teraz skrzynka AFK. 6 refili, zawsze jakiś profit. O, dobra, secik, secik. Obsydian, refilki, też super. Kolejna część seta. Łopata, kolejna łopata, 4 diamenty, refile, obsydian, budki, już mamy cały secik. Szmaragdy, siekierka, złote jabłka, no i kilof. Generalnie ja te wszystkie itemki sobie tutaj poukładam jako zapasówki tych oczywiście, których tutaj nie potrzebuję. Zrobimy sobie to jednak tak.
Motyka. No i dobra, teraz sprzedamy to całe żelazo. Prawym sprzedajemy 10, a lewym sprzedajemy jedno. Taki tutaj jest sposób sprzedawania. Ok. Diamenty myślę, że też możemy sobie sprzedać. Ja nie potrzebuję, a 1 dolar to jednak coś. Węgiel sobie zostawię, refilki, szmaragdów się nie da sprzedać. Więc to sobie odłożymy. Większość refili też sobie odłożymy, to tutaj, tutaj, obsydian tu. No i dobra, mamy taki ekwipunek, myślę, że to jest bardzo dobry na start. Pójdziemy sobie na tą jaskinię, pozdobywamy jakieś itemki i mamy już takie itemy, że możemy zacząć powoli już zaraz nawet nasz główny cel, czyli kopanie tych chunków. Okej, widzowie, jestem już tutaj na spawnie, na jaskini. Póki co stać nas na... tylko nawet nie na to. I na skrzynię Patryka będziemy zbierali potem. Teraz pójdziemy tam do tamtych spawnerów. Nawet jeszcze nas nie ma w topce rubinów i tutaj widzę, że bardzo dużo się pozmieniało. Ostatnio tutaj jeszcze było 200, więc dużo tutaj graczy musiało farmić, nawet jakiś haraput. Wiem akurat, że on bardzo mało gra na serwerze. Mamy 25 dolarków. Sprawdzę, czy na rynku jest jakaś zbrojka, jakaś część. Dobra, no i jest. I teraz, czy klata 4-3 nam się przyda, czy łopatę bym bardziej wolał, jeżeli jest na rynku. Bo będziemy potrzebowali łopaty do kopania. Tak, 5 dolarów! To są grosze! Mamy jeszcze 20 dolarków teraz. I na przykład co by nam się mogło tutaj jeszcze przydać? Możemy jeszcze wziąć siekierkę za 15 dolarów. I widzowie, oprócz secika mamy wszystko 4-3. I to tak na poważnie. Mamy naprawdę bardzo mocne itemki. Zwłaszcza jak na taki czas, bo to bardzo krótko. No i dobra, mamy wszystkie najlepsze itemki. Będziemy zaraz zajmować się już kopaniem mapy, więc jak widzicie, wystarczy pójść na jedne zawody rybackie, macie 50 dolarów. Na rynku jest pełno różnych itemków. Jak sobie wejdziecie ogólnie w kategorię ze wszystkim, to macie dopiero 3 strony, jeszcze wcześniej były nawet 4. I tutaj widzę, mamy 5 dolarów. Za 5 dolarów sobie wezmę od najniższej ceny. Nowa ilość randomowy, najniższa cena. Najniższa cena aktualnie to jest 20 dolarków wszystko. I najdroższe to tutaj na moim innym koncie 1500 polski hełm. No i dużo, dużo serduszek. Więc rynek to jest bardzo opłacalna sprawa, zwłaszcza awkowanie. Cała noc awczenia, no i jak po szkole wróciłem, no to to wszystko się równa. Bardzo dużo hajsu, bardzo dużo kluczy i zebrałem te tools. Dobra, idziemy na home'a.
Okej, jesteśmy teraz. Nie wiem, gdzie mamy aktualnie home'a, albo jednak wiem. Spróbujmy sobie gdzieś wejść na górę. O, nawet jest dalszy ciąg tej kopalni. Coś tutaj może by było. Dobra, nie, chyba już idziemy stąd. Będziemy się zajmować naszym głównym celem. Więc odłożymy sobie tutaj jakieś niepotrzebne itemki. Na pewno póki co nie będę potrzebował tego, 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 tego. A nie, to może się przydać. I to sobie sprzedam. Dobra, jest git. No dobra, widzowie, tutaj będziemy mogli sobie zacząć. Więc rozpocznę od zebrania tutaj wszystkich drzew z góry, żeby nic tutaj nie zostało. Dobra, widzowie, pierwszy chunk mamy tutaj już zaznaczone, więc to będzie tutaj tak. I będziemy całe to tutaj skopywać. Tak coraz niżej, niżej i jeszcze raz niżej. Dobra, widzowie, jak już widzicie, cały ten tutaj chunk do tego poziomu mam wykopane. Jest to tutaj 48 kratka, zaczynałem jakoś na 70 czy coś koło tego i generalnie robię to już jakąś ponad godzinę lub coś koło właśnie godziny. I zdecydowałem, że zaryzykujemy i że kupimy dwa klucze polskie o wartości 20 zł, żeby sprawdzić, czy dropnie nam może polski kilof, bo jeżeli tak, to będziemy wszystko tak szybko kopać, że dosłownie jakoś 5 razy szybciej nam to wszystko zejdzie. Oczywiście, tak jak zawsze w każdym odcinku i tym naprawdę, tylko jeżeli naprawdę zrobicie 10 wyświetleń pod tym filmem, to tego nie będzie. Ale jeżeli będzie więcej, to oczywiście zrobimy tak, że jedna osoba z Was z komentarzy, która napisze swój nick, dostanie właśnie te obydwa klucze, które kupię, czyli ogólnie sumę po prostu, którą wydam w tym odcinku i będziecie mogli również sobie za darmo otworzyć takie skrzynki, tak jak ja, więc polecam pisać komentarze. No dobra, wyrzucimy sobie tutaj już ten bruk i tak dalej. No i widzimy się za chwilę już po zakupie.
Okej, widzowie, zakupiłem dwa razy po jednym kluczu. Nie wiem, czemu się nie dało wziąć razy dwa, ale powinno być już tutaj teraz naprawione. Więc spróbujemy z tych dwóch kluczy trafić jedną z najrzadszych rzeczy, czyli polski kilof. Naprawdę, no to jest tak mała szansa, na przykład powiedzmy na zmianeczki albo na serduszka mamy takie procenty. Na refile mam 13%, a na to tylko 1. 1.4, więc szczęście tutaj nam się bardzo przyda. Otworzymy pierwszą skrzyneczkę. Błagam, proszę, proszę. Nie. Perły. No dobra, no perły raczej się nie przydadzą. Kolejna. Proszę, no ten polski kilof, no proszę. Polskie spodnie. Okej. Polskie spodnie. No dobra, polskie spodnie jakoś damy radę, jakoś przeżyjemy. No, taki opening średni, ale chociaż coś. Z kilofem polskim sobie nie pokopiemy. A rubinów nie wiem, czy jest sens w ogóle zbierać, bo kilof kosztuje 22,5 tysiąca rubinów. No to jest akurat mega dużo, no ale jest legendarny i jednak możecie zdobywać klucze. No, ale i tak, widzowie, postaram się jak najbardziej, jak najdłużej będę kopał, tak żeby jak najwięcej zdobyć wykopanych chunków. Dobra, widzowie, jestem już z powrotem, jest godzina 19, otworzyłem sobie już klucze AFK, sprzedałem żelazo, idę z powrotem i będę dalej kopał i wy to oczywiście będziecie widzieć z innej perspektywy. I chyba administratorzy troszkę pokopali, ale chyba nie wiedzieli, że mogę od tego zginąć. No i odbierzemy sobie jeszcze klucz do rzadkiej skrzynki za czas. I otworzymy, zobaczymy, co nam dropnie. I jest to chyba 6 refili. Tak, 6 refili. No, nie jest źle. Ja sobie tak jak zawsze zostawiam awka, no i widzimy się rano.
Siemaneczko widzowie, jest aktualnie środa, wracamy z powrotem do kopania czanków. Generalnie jest dopiero godzina 14. Troszkę się spóźniłem, bo musiałem właśnie zapłacić za serwer i nie było opłacone i trzeba było, no serwer nie działał, ale dzisiaj kończy się już tutaj event ze skrzynią Patryka. W ogóle nie wiem, czemu tutaj jest napisane, że można ją zakupić, skoro nie można, bo nie ma, ale okej, dobra, pomińmy to. I z tej skrzynki chciałbym też troszkę pokorzystać i chciałbym pójść sobie na jaskinię i chociaż jedną taką skrzyneczkę otworzyć. Fajna. Nie wiem, o co chodzi. Otworzę sobie trzy klucze AFK. No, jak zawsze taki przeciętny drop budki. Budki mamy takie same? Szkoda, że nie ma kowadła na spawnie, bo bym chętnie połączył. Ale ja to sobie odłożę tutaj. Tak jak mówiłem, nie awczyłem długo, dosłownie 2 godzinki poawczyłem, dlatego tutaj nie ma 1000 minut, tylko 500. Więc nie mamy zbyt dużych nagród, ale pójdziemy sobie na strefę zieloną na jaskinię i troszkę pozdobywamy tych itemków, no bo przyda się oczywiście. I raczej wam nie pokazywałem wczoraj na zawodach rybackich o godzinie 20, gdy tam właśnie było troszkę więcej graczy, otwierałem skrzynię rybaka i dropnęła mi wędka przynęta 4 naprawa, więc myślę, że fajnie. Będziemy tak mogli łatwiej zdobywać. Następne zawody rybackie są o godzinie 15, czyli za godzinkę. Okej, widzowie, generalnie naprawdę mówię wam, nie chce mi się totalnie tego zbierać. Zbieram już jakieś 5 minut, no 150 rubinów. Jeszcze pójdziemy na tego spawna na jaskini i wam pokażę tutaj, na jakim jesteśmy miejscu w topce, jeżeli jesteśmy, bo chyba jesteśmy. Tak, jesteśmy tutaj, 8. miejsce, można powiedzieć, że 7. nawet, tak mało brakuje. I nawet myślę, że to jest sporo. Generalnie na kilof chciałbym uzbierać, ale 22,5 tysiąca to jest jeden z najlepszych przedmiotów na serwerze, jak nie najlepszym. Bo pomijając eventówki, to tak, to wtedy to jest najlepszy przedmiot, ma rzadkość legendarny, więc bardzo mocny.
Siema, od ostatnich 3 dni próbuję wykopać całą mapę na serwerze Polskie MC. Aktualnie doszedłem do Y7 w pierwszym czanku. Jeżeli chciałbyś pomóc, oto kordy, wbijaj na serwer.
Okej, widzowie, dopiero minęła godzinka, od kiedy tutaj ostatnio byłem. W międzyczasie wstawiłem shorta, którego pewnie przed chwilą widzieliście i pójdziemy sobie dalej kopać. Mam plan zaprosić też znajomych, żeby mi trochę pomogli z tym, żebyśmy stworzyli to jeszcze większe. Nie! Nie! Nie, no nie! Oni już zdążyli! Widzowie, wstawiłem shorta pół godziny temu, oni już zdążyli tu wszystko pogrifować. No to teraz mamy super robotę, trzeba to całe zniszczyć. Ja nie mogę. Nie! Nie! Okej, widzowie, jako że moi znajomi się jeszcze nie odezwali, to powróżymy sobie ponownie i znowu otworzymy dwa klucze do skrzynki polskiej. Tak samo kolejna osoba, czyli już dwie osoby, które napiszą komentarz pod tym filmem, z nickiem oczywiście, będą mogły dostać po dwa klucze polskie. Oczywiście jedna osoba dwa i druga osoba dwa. Ja pójdę już na spawna i zakupię. Okej, jest komunikat, teraz już działa to, że piszę dwa. No i dostaliśmy dwa kluczyki i teraz błagam, żeby ta skrzynka oddała. Na ten kilof jest tak mała szansa. Jedno sobie otworzymy bez animacji, jedno z i pierwsze na wróżbę bez. No dobra, jakiś mieczek z tego będzie. Otwieramy. Proszę, proszę, proszę. Nie, nie. Nawet elitry nie, no nie. No. Potrzebuję, widzowie, jakiś lepszy kilof, ale to jest najlepszy kilof, a ja nie jestem w stanie nim tak kopać. W skrzyni Patryka nie ma kilofa polskiego, więc to akurat nie jest rozwiązanie. I w żaden inny sposób niż sobie kupić, to nie zdobędziemy polskiego kilofa. No chyba że ktoś wystawi na rynku, a obecnie polski kilof posiadają tylko 4 osoby.
Okej, widzowie, jestem po długim kopaniu z czteroma ziomkami, teraz już zostało dwóch lub jeden. Jestem dopiero na minus 41 kratce i wiem, jak patrzycie na moje FPS-y, one nie są duże, zwłaszcza na to, jak tutaj dużo jest wszędzie bloków. Oni kopią tam na dole. Jestem na minus 41 kratce, tam od dołu już jest trochę powykopywane. I dzisiaj skończę ten chunk i myślę, że na tym zakończę odcinek, bo na więcej po prostu nie dam rady, bym potrzebował więcej osób i żeby każdy miał polski kilof, to wtedy byśmy na pewno wykopali tak z jakieś 5 chunków, ale ten tutaj mamy plan do bedrocka i tutaj widzicie, że jest właśnie jeden gracz, więc będziemy robili, ja znikam, będę za godzinkę. Okej, widzowie, jestem już na końcówce, mamy wszystko wykopane. Tutaj nawet są diamenty, ale zostawię je, możecie sobie przyjść i tutaj wykopać, są tutaj jakieś diamenciki. Wykopany cały chunk od góry do dołu, to zajęło normalnie jakąś fortunę czasu. Pomagał przy tym gracz Placek po Słońsku, jeszcze był, już teraz nie pamiętam, jak on miał, o, Leos, jakiś tam cyferki. Administratorzy też bardzo pomagali, tam jakieś TNT, czy pokopali chwilę, tam jakimś deksowym kilofikiem, pomogli coś tam. Zresztą to wszystko widzieliście na tych filmikach z góry. No myślę, że bardzo fajnie to wyszło, całe jest tutaj wykopane, możecie podziwiać na kordach, które podałem wam w szorcie i zresztą w filmie chyba też wcześniej podawałem. To jakieś ostatnie bloczki zostały. No i nie wiem, czy możecie mi ufać, ale ja im podaruję kluczyki za pomoc. Niech się będą cieszyli. Pewnie wy zobaczycie ten film za jakieś 3 dni, gdy będzie już zmontowany. No i generalnie to by było na tyle, tylko jeszcze sobie kluczyki otworzę. Ej, co jest? Ale stop, zaczekajcie. Pewnie nie wiecie, o co chodzi, co się właśnie stało. Gdy ja chciałem pójść sobie otworzyć klucze, właśnie wkopał do mnie się jeden gracz i chciał mnie zabić. Co jest? Okej.